Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Among Us. Ja jestem Adamko i zapraszam do oglądania. Dołączyłem ponownie na polski serwer. Mam nadzieję, że jestem crewmate'em. No, ktoś mi zabrał kolor. O, ale inżynierem jestem. Mogę być inżynierem. Dobra. Jakie szybkie. Ja nawet nie sprawdzałem, bo tylko dołączyłem, to już był start. Więc nie miałem czasu sprawdzić, jakie są ustawienia. Dlatego... Dlatego po prostu będę robił zadania. Na szybko. Teraz zginę najprawdopodobniej. Wow, jeszcze dwa zadania mi zostały. Szybko idzie. Czerwony i cyjan. Czerwony i cyjan, cyjan, cyjan. A czerwonego nie ma. Może poszedł do elektryka. Aha. Aha. No nie. S T O Rage. Dobra. To nie mógł być cyjan. Ja engineer. Okej. Jastrzebik to inżynier, cyjan to inżynier. Aha, czyli pomarańczowy, cyjan i ja inżynierowie. Red, mamy, chodzimy razem? Co? Ciało ma około piętnaście sekund. Ktoś był w elektryku, ale nie patrzyłem kto. O Boże, nie patrzyłem, kto był w elektryku, ale stał na wencie. Nie wiem, czy robił ładowanie, czy chciał wskoczyć do wenta. Żółty clear. No dobra, nie mamy dowodów, ale czerwony poszedł chyba w tamtą stronę. Nie wiem, może czerwony właśnie stał na wencie. Nie zwróciłem uwagi, ja podejrzewam czerwonego. A teraz clearuję żółtego. To może być czerwony i żółty. Dobra, ja to będę miał na uwadze i będę ich unikał. Albo się chował przed nimi do wenta. I robił zadania. Bo mi zostało ostatnie zadanie do zrobienia. I wygraliśmy. W sensie, no, <laughs> jak zrobię to zadanie, to nie wygramy, bo jeszcze cała reszta musi zrobić zadania. Mati, czemu nie głosujesz? Mati dwa dziewięć, Mati kick. <laughs> No tak się robi, jak ludzie nie głosują, bo to jest tylko strata czasu. No okej. Dwie osoby na Cyjana. Ja Cyjana nie podejrzewam, bo miał szansę mnie zabić w tym reaktorze.
Oj, był stosunkowo daleko od ciała. Hop. Storage czerwony. I zadania wszystkie. Dobra, dlatego teraz idę patrzeć na kamery. Chociaż. O, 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 hej. On jest inżynierem, więc nie muszę się bać. Dobra. Okej, brązowy, jasny róż, pomarańcz, żółty, pomarańcz, cyjan, brąz. Gdzieś chyba wi- właśnie tam poszedł cyjan do kafeterii. Tam chyba widziałem różowego z żółtym? Kurde, moja pamięć jest taka słaba. Serio, czerwony na oczach? No to jednak czerwony. Aha, ale że self-report? Śmieci pokażę. Dobra, ja piszę cyjan. Yy, Boże, mogę po polsku pisać. Cyjan czysty. Ja głosuję na czerwonego, bo już go podejrzewałem od tamtej rundy. Czerwony na oczach. No, czerwony. A jak nie on, no to... No nie, no to nie jest... Chyba, że to jest cyjan, tylko się ukrywał. Nie zabijał mnie od razu, żeby sobie zrobić alibi. Czerwony opuścił, ale czy był? Był. Okej, czyli teraz żółty jest najbardziej... Zero? Aha, myślałem, że się runda skończy. O nie, ja są nie idę nigdzie. Ja mogę iść tu. Teraz. Upper Engine, to tam jest żółty. Żółty jest w Upper Engine. Okej, cyjan robi guzik. No i żółty. Okej. Ja inżynier. Chociaż nie wiem, czy żółty jest tym. No bo impostor też może clearować niewinnych. No bo wie, że ktoś inny jest niewinny, jak nie jest razem z nim. Kurde, logika to jest w tej grze coś bardzo ważnego, bo żółty mówił czerwony chodź ze mną, więc chyba logiczne. Ej, to jest dobry argument. To jest dobry argument. Mnie przekonał. Mnie przekonał. O, dwie osoby na Matiego chciały kika. Please tak. Żol... Zolty. No bo nie można po polsku pisać. Znaczy, no po polsku można, ale polskich znaków nie można robić.
O Boże, a ten dalej nie głosuje. Chciałem wam oszczędzić czekania. Bo po co macie patrzeć, jak nic się nie dzieje? Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. No to teraz nie mam pojęcia, kto jest. Chyba że Cyjan specjalnie chciał. Chociaż nie, bo nie, nie zgłaszałby wtedy ciała i nie pisał na czerwonego. Mm, jasny róż albo brązowy w sumie. Cyjan. Jasny róż, pomarańcz, cyjan. Biały. Biały, jasny róż, biały, jasny róż, biały, jasny róż. Białego widzę trochę. Okej, nie zabili się. Ta dwójka wchodzi do mnie. Okej, ten sobie tam tańczy na kamerach. Cyjan wychodzi, biały idzie tutaj. Biały idzie w dół. Szkoda, że na dole nie ma kamer, tylko są u góry i po, po środku, tak jakby. Jasny róż i cyjan. Co tu się dzieje? Okej, biały. Gdzie jest pomarańczowy? Ja wiem, kto to jest. Biały. Nemeczek. A bo jeszcze jest brązowy, właśnie. Ale nie. Meme. Zaufajcie, biały miał skana. Ok. Dobra. Nie, bo nie wiedziałem, że jest ktoś jeszcze. Myślałem, że jestem... Jeszcze jest czarny. Mhm, dobra. Myślałem, że jest mniej osób po prostu. Eee, no to brązowy w takim razie. I co, i znów nie będzie głosował, weźcie go, skikujcie. O, ktoś jeszcze tego kikuje. Mati. Weź, e, weź, o Boże. Wes ktos skiku, skikuj. Weź ktoś, daj kicka, kicka Matiemu.
Dobra. O, nareszcie. Nie będzie nam przeszkadzał. W sensie, on nic nie robi, on po prostu... No, nic nie robi. I czy był? Był, dobra. Ja cię! Bym oskarżył niewinną osobę. O nic. Przepraszam, biały. Dobra, pora sobie zmienić skina. W sensie kolor. I jestem dalej fioletowy. A nie, bo ja byłem fioletowy. Nie, to ja będę czerwony. Czerwony będę. O, teraz na pewno będę impostorem. Zobaczycie. Jest czterech inżynierów. O, są sami shapeshifterzy. Mapa zwykła, jeszcze cooldown dziesięć sekund. Wizja aż pięć, wow. Czyli jak się zmieni, jak ktoś zgasi światło, to będzie widać bardzo dużo. I tak. Dwa jest prędkość. Czas głosowania minuta, czas dyskusji pół minuty. Czas na oczekiwanie guzika jest piętnaście sekund. Dobra. I zaczęło się. Zwykła runda. Jako zwykły impostor. Pięknie. Wiedziałem, że czerwony. Czerwony to jednak zawsze impostor, serio. Naprawdę. To jest e, inspect sample. Pyp. I idziemy gasić światło. I robimy... O kurde. Co ja zrobię? Jezu, nie. Nie umiem być impostorem. Gdzie? Czerwony na oczach. Jare, a, a, aktor. Reaktor. Ja jestem w reaktorze. Jestem w reaktorze. Robię zadanie w reaktorze. Też mi się wydaje, że self. No to nie jestem ja, to jest self. Se... No kurde, co ja zrobiłem? Self, kto to zgłosił w ogóle? Biały. Ok. Biały potem. Nie, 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 nie. No proszę was. Michał, obroń mnie. Różowy jesteś, tak? Chyba jest różowy Michał. Uratuj. Czy jak to tam? No kurde, proszę, nie. Pierwsza runda jako impostor, halo. Czy to jest aż taki fail? Serio. Czerwony, potem biały. Nie. Nie. Ja robię zadanie w reaktorze.
Jest dwóch. Jest! O! O, dobra, to się jeszcze jakoś da ugrać. No i teraz wszyscy wiedzą, że to ja. Wszyscy to wiedzą, ale guzik jedenaście, dwanaście, Boże, co ja liczę? Ile jest? dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. No i trzeba naprawić. Mam pomysł. Dobra. O Boże, czemu nie zabiłeś tam? O, dobra, zabił. Zabił reaktor. Nie, no, nie mogę. Nie! O kurde, no. Dobra, mam pomysł. Zrobię coś takiego. Dobra, to ja. Nawet się, się nie będę bro... O, jest bronił. Nawet się nie będę bronił. Ale nie wywalajcie. Wywalajcie. Wy, wywalajcie. No dobrze jest wszystko. Zielonego. Uwaga. Czy coś napiszą? Zielony do odstrzału. Let's go! Dobrze! Dobrze. Kto nie głosuje? Mniam opuścił. Mniam... A, biały. <laughs> Tak. No musiałem na siebie zagłosować, bo nawet jakbym zagłosował na kogoś innego, to bym wyleciał. Dobra, niech zrobią guzik, niech zrobią guzik. I zielonego trzeba wywalić. Zielonego, let's go. Dobra, ile trwa? Jeszcze tak gdzieś... A, nikt nie zrobi guzika. Serio? Przecież to oczywiste, że zielony jest. To... O nie! Tak! Dobrze! Nie poszedł tam cyjan! Bardzo dobrze! Kurde, oni zdążą to naprawić. Zabij jedną osobę. Nie, dwie. Ile on musi zabić? Ile jest ludzi? Zabij go, zabij go! Zabij już, masz... O nie, ktoś jest na kamerach.
Czy on zabił zielonego? O matko. Co ty robisz, człowieku? No i koniec to jest. Kurcze! Chciałem mu zamknąć drzwi przed nosem. Ajajaj. Ale dobra, dwie osoby. O, chwila. Róż... Nie! A, kurczę. Niepotrzebnie zabijał zielonego. Czeku, <laughs> czeku. To ja. Ej. Ej. Michał zauf... Za... Michał zaufajcie? Vote orange? Czekaj, co? Co? Nie rozumiem tej rozmowy teraz tam. Dobra. Czy ja zagłosowałem? Dobrze! Teraz to wygra na sto procent! Ja cię! To, że tak zepsułem strasznie, to nic, nic nie zmieniło. Ta runda jest wygrana. dziesięć, dziewięć. O, komsy zniszczył. Za wcześnie, za wcześnie te komsy. Chociaż dobrze zrobił, bo teraz jak ktoś tylko je naprawi. Dobra, już zabij sobie. Jest! Dobrze. Dobrze. Cudowne. O ja cię. Eee. <clears throat> Okej, jestem. Zaczęła się runda. Po długiej kłótni na czacie. Kto tutaj naprawdę zepsuł rundę? <laughs> To dużo wyzwisk, dlatego nie będę wam pokazywał tego. Okej, crewmate. Zasługuje na to. O, inżynier, znowu super. W ogóle ja jako inżynier zapominam o tej zdolności skakania do wentów i po prostu tego nie robię. Nie wiem czemu. Naprawdę to jakoś mi to nie jest. Okej, żółty jest czysty, żółty jest czysty, żółty jest... Kogoś... Tak, to jest self-report. Self... Self... Shields. Self. To jest self. No to jest self-report. Widziałem go tam na wencie stał, tam było ciało. On stał na wencie. Yy, ktoś opuścił, niebieski opuścił. Bieg od ciała. No ok.
Self. Czemu self? Bo stal... St o kurde, stal przy... We, nie, przy... Napiszę tak, przy ciele na wencie. E, to jest self-report. Chyba że... No nie no, tylko jego tam widziałem. Widziałem jego czapkę i trochę koloru tego brązowego. A nie ma tutaj brązowego, więc to jest tylko on. O, dobrze. Oho, ho, ho, nie miał szans. Kurczę, długi odcinek. A dopiero... Co? Dobra, teraz zrobił guzik, napiszą Adamko, oczywiście to... To jestem ja, ta... O, nie mam zadania? Od kiedy nie mam karty? Karta to jest klasyczne zadanie, które ma każdy. I Adamko napisze, tak? On to zrobi. O. A czy on teraz nie był z żółtym? Bananowy był z żółtym. Jasny zielony, ha, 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 ha. Kalinczek, co? Co, co? Oj, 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 oj. O, nie będę wam tego pokazywał. Okej, piszą, że jasny zielony się zmienił na oczach kogoś tam, ale... Aha. A, aha. A, jasny zielony był. Okej. <laughs> Okej. Okay. Jak dla mnie spoko. Aha, i zostaliśmy sami. Wybacz, towarzyszu. Okej, jesteśmy. Zaczynamy rundę. Znowu nie spojrzałem na ustawienia, bo od razu się zaczynała. Impostor? Nie, crewmate. A, szkoda. Ale crewmate też nie jest zły. W sensie nie ma żadnej innej... Wow. Tutaj to prawie nic nie widać. Teraz. Ja cię. Kto to tak ustawił? Teraz przecież jak zgaszą światła, to nic nie będzie widać. I zginę zaraz, tak? Zaraz zginę przecież. Okej. Okej, jeszcze nic nie wiemy. Tylko wiemy, że limonkowy napisał gdzie, też napi... A, dobra. Nawigacja. To nie mógł być cyjan, bo cyjan nie... Eee, co jest tak szybko już? Czekaj. E, to nie jest biały, to, to skip. Okej. Dobra. Za szybko to trwa, dopiero się zaczęło głosowanie. Kto do tego stawia szybko? No rozumiem, za długo to też nie jest dobrze, ale za szybko?
O, mam pomysł fajny, patrzcie. Idziemy najpierw zapalić światło. Odsuwamy się od niego. Wysyłamy energię. Limonkowy jasny róż, limonkowy jasny róż, okej. Czy ja zginę? Nie, dobra. Chyba że oni są dwaj. Okej. Czarny. Nie obrażam, tylko kolor. Już widzę te wyzwiska w komentarzach od rasisty. Nawigacja, Upper Engine i admin teraz będzie. Okej, to idę najpierw do nawigacji, bo jest bliżej. I teraz, okej. Chyba? Nie, dobra, żyją. I ktoś zamknął drzwi. Wow, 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 wow. Jeszcze raz. Ja cię. Chodzę bez ruszania się. Bez ruszania nogami. Eee, limonkowy stał na wencie. Chyba że... Nie no, jak? Przecież on był przed chwilą w O dwa. On był... Ja zginę teraz. Czemu guzika nie zrobiłem? Kurczę. Limonkowy stał na wencie i był w O dwa przed chwilą, czyli zwentował po prostu. I ja nie mogę. Dobra, może wygramy na zadania. Ktoś teraz znajdzie moje ciało. Czarny znajdzie moje ciało. Czarny. Trzy, dwa. Chyba że poszedł do Medbaya. Daj dokończyć zadanie. Daj. Nie znajduj nikt ciała. Nie, nie, nie. Nie znajduj. Okej. <clears throat> Teraz możecie znaleźć. A posprawdzajmy. O, o, o. Zaraz biały zginie. O, jednak nie. <laughs> Ciekawe. O, znaleźli nie moje ciało nawet. Trzy osoby umarły. Okej. To jest na pewno limonkowy. No bo teraz chodził po wencie i mnie zabił i pisało, że jest impostorem. Gdzie? No bardzo śmieszne. Pu- purple. Pu- purple. Purple. Majus self-report. Majus? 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 Czemu self-report? Purple.
Ciało jedno obok Shield. Ludzie lubią w Shieldsach zabijać. Okej. I się okaże, czy teraz przegramy, czy wygramy. Nie no, nie wygramy. O, ale jest dobrze. No to teraz tylko wystarczy, że limonkę zagłosują. Będę go śledził, będzie szybciej. Kto jest impostor? Crewmate, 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 impostor. Okej. Biedny robocik. Tu pewnie zginął ten... Mm, mm, mm. No nie pamiętam kto. Żółty. Tu pewnie zginął żółty. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. I zabijesz. Nie, nie zabijesz. A ty. Dobra. Nie, ja chcę tego. Mhm. Kto jest najbliżej ciebie? Tylko ci? Serio? Wow. Nie, dobra, czekaj. Kto impostor? On teraz czeka na kogoś. No nie. On... Dajesz, fioletowy, dajesz. No idź. O nie, uciekaj, uciekaj, fiolet. No nikt nie naprawi teraz tego światła, chyba że razem ktoś pójdzie. Uciekaj, fioletowy! O, tak, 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 tak. Fioletowy już wie, tylko nikt nie naprawi teraz świateł. Fioletowy nie może zrobić guzika. Gdzie jest fioletowy? O nie, czekaj. Fioleto... Gdzie jest fioletowy? Popa? Kto? Co ty robisz? Przecież ty zginiesz. I nie... Róbcie zadania! Duchy, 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 duchy. Róbcie... Taski niech będzie. Gdzie on jest? Tu. Niech zrobią wszystkie zadania, to może wygramy na zada- zadania. On już może zabić, ale nikt tam nie pójdzie, bo wszyscy się boją. Wiecie co? To chyba będzie dłuższy odcinek. Mm. Dobra, jeszcze jedną. Jeszcze jedną. Próbujemy. Usunąłem tego robaczka, który za mną łaził i zmieniłem kolor. Ale to nic nie dało.
Dobra, to jednak na tyle z tego odcinka. <laughs> Znowu ta sama sytuacja. No niestety. W następnym odcinku chcę zagrać na tej mapie. O, tutaj. Czemu? Sam nie wiem. Tak o po prostu chcę. O, pięknie. <laughs> No, tak na poważnie to dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, to zapraszam do kolejnych odcinków. No i pa pa!